No hej, witam Was w kolejnym haulu. Dzisiaj mamy zakupy za 476 zł i powiem Wam, jak tak na to wszystko patrzę, no to generalnie szału nie ma, no <laughs> nie ma tutaj wielu rzeczy, no są raczej, powiedziałabym, w większości takie, no moim zdaniem, podstawowe produkty, także dzisiaj też wyjątkowo mój partner ze mną pojechał i też się bardzo zdziwił, także też jeżeli oglądają mnie kobiety, które zawsze robią same zakupy, to warto czasem, żeby facet też na zakupy pojechał i zobaczył, co, ile kosztuje, bo wiem, że są tacy, co potrafią czasem się przyczepić, a trzeba się po prostu przekonać, że naprawdę takie zakupy wcale nie kosztują mało, choć wydaje się, że niby niewiele się kupiło. Także, tak jak mówiłam, 477 zł. Najpierw Wam pokażę szybciutko, co mam w zamrażalniku. A w zamrażalniku oczywiście lody i dzisiaj mamy lody, o których zapomniałam. W zeszłym roku je kupowałam w Biedronce. Te Duna, takie małe lodziki, ja je lubię, bo one mają po 98 kalorii w sztuce, a ja lubię najbardziej właśnie takie zwykłe lody, jakieś śmietankowe w polewie czekoladowej, także te są bardzo dobre. No i wzięłam też takie, słuchajcie, zwykłe lody w kostce, bo mnie ostatnio wzięło na jakieś takie sentymenty i lody, które jadłam w dzieciństwie, więc takie po prostu zwykła śmietankowa kostka. Jeszcze co <laughs> mam ochotę wziąć, ale to może następnym razem muszę gdzieś poszukać, bo nie wiem, gdzie to w ogóle sprzedają. Takie lody, wiecie, jakby to powiedzieć, takie jakby ciasta do krojenia. Jakoś one się nazywały winieta, coś takiego, nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu. Nie pamiętam, nie wiem, czy to dalej sprzedają, ale będę szukać i może następnym razem. Dzisiaj właśnie, żeby nie wydać za dużo, to większość warzyw i owoców kupiliśmy w Biedrze. Na ryneczku tylko dwie rzeczy, które Wam zaraz pokażę. Także tutaj mamy nektarynki. Ostatnio mieliśmy, tak jakoś przechodziliśmy, po prostu kupiliśmy nektarynki. A nie, to było tak, jak byliśmy na wyjeździe i po prostu sobie kupiliśmy na przekąskę nektarynki i były tak pyszne właśnie w Biedrze. A dzisiaj były też na przecenie, więc mam nadzieję, że będą równie dobre. Mamy oczywiście banany, jabłka, Jonagold, winogrona, o tu jakieś brzydkie się trafiło, to się go od razu pozbędziemy. Śliwki to akurat właśnie śliwki z ryneczku i są absolutnie przepyszne, więc zaraz pójdą, ta siateczka to na długo nie starczy. Mamy jeszcze tak, z owoców, aha, z owoców mamy morele z Biedry też, które bardzo ładnie wyglądały. No nie były super tanie, ale mam nadzieję, że będą dobre. Mamy rzodkiewki, znowu cała wielka siata pomidorków, ale słuchajcie, dzisiaj te pomidorki 11,99 zł za kilo. Nie dzisiaj zresztą, tylko chyba przez cały tydzień, także jak lubicie, to pędźcie do Biedronki. Moja córka je po prostu je naprawdę kilogramami i to jest fajna też przekąska do zabrania gdzieś ze sobą. Można umyć całe pudło i po prostu zawieźć gdzieś, także bardzo fajna sprawa. Mamy też dwie papryki, pomidory dwa, właśnie pomidory też z ryneczku. Jeden już zaczął być jedzony, podobno bardzo dobre. Dwa buraki, no i ogórki. Ogórki moja córka też je jako przekąskę, ona potrafi zjeść całą miskę takich ogórków, więc nawet nie wiem, czy wystarczająco dużo kupiłam.
I teraz tak, tutaj mamy dwie butelki oliwy. W Biedrze ja zawsze kupuję te, bo jest dobra, a dzisiaj była akurat w promocji. Z tego co pamiętam, to było minus 40% za drugą butelkę, więc wzięłam od razu na zapas. Wzięłam też olej, brzoskwinie i ananasy w puszce. Tutaj mój partner jakieś szproty sobie wziął. No i słuchajcie, wzięłam też te płatki, choć ostatnio kupowałam płatki, więc teoretycznie nie potrzebujemy, ale szukałam ich, bo właśnie gdzieś zobaczyłam, że są takie płatki całkiem spoko, 30% mniej cukru. Zaraz Wam pokażę tabelę, gdzieś ją tu widziałam. Proszę bardzo. Także zobaczymy, jeśli to faktycznie mniej mają cukru, a młodej będą smakować, no to zawsze to jest lepsza opcja, a jest to przynajmniej zwykły Nesquik, a nie jakieś tam, wiecie, podejrzane <laughs> zdrowe marki. No i tutaj, żeby wyrównać ten poziom cukru, jeszcze dwa Kinder Bueno, bo dzisiaj na promocji. Mamy jeszcze słonecznika takiego na przekąskę. Tutaj są jeszcze oliwki, bo niestety nasze oliwki z tego sklepu Kochamy Oliwki, które kochamy faktycznie, nam się niestety skończyły. I no, chciałabym bardzo zamówić i chciałabym przede wszystkim zamówić karczochy, ale no fajnie by było, jakby była jakaś promocja. Także na razie wzięłam te, tych jeszcze nie miałam, zawsze kupuję jak już to na tym dziale z konserwami, a te są te lodówkowe. Zobaczymy, czy będą dobre. Śledzie smażone, moje ulubione, jak wiecie, dzisiaj akurat na promce. Jogurty, twaróg, grani, no i oczywiście kolejne zapasy serków kanapkowych, bo po prostu no idą jak woda. I staram się zawsze, bo młoda lubi różne smaki też ciekawe, nie tylko te jakieś tam naturalne i tak dalej. I dzisiaj i jeszcze akurat w promocji były te dwa, czyli pesto i pomidorowy, więc te wzięłam. Dodatkowo ze szczypiorkiem też był na promce. I wzięłam też takie mega opakowanie podwójne XXL <laughs> sera królewskiego, fetę. Tutaj wzięłam jakieś takie talarki serowe, bo chcemy też grilla zrobić w tym tygodniu. Wzięłam od razu zapas salami, tego mojego ulubionego, szyneczka. Mamy mozzarellę, bo będziemy robić w tym tygodniu pizzę. Łosoś, dwa opakowania. I coś, co też bardzo lubimy i też to będziemy robić w tym tygodniu na grillu, to jest mięso z uda. Jest jednak dużo, dużo smaczniejsze, dużo takie bardziej powiedzmy wilgotne <laughs> niż mięso z piersi, a właśnie jak możemy sobie kupić takie po prostu wytrybowane, bez kości, no to idealnie. Ostatnio właśnie zrobiliśmy coś takiego, mój partner to bardzo fajnie zamarynował na grilla i to też powiedziałam mu, dlatego żeby wziął dwa opakowania, bo jak nam wyjdzie tego za dużo, to my to sobie zamrozimy to już po zgrillowaniu i będzie nawet na jakieś takie dodanie do jakiejś szybkiej tortilli z tzatziki z warzywami, to będzie na pewno fajna opcja. Mamy oczywiście mleko, to już zresztą chyba odkręcone, i jajka. I to już jest wszystko. I jeszcze szybciutko Wam pokażę meal plan, a szybciutko to dlatego, że jak widać jest bardzo krótki, ponieważ reszta mojej rodziny wyjeżdża w tym tygodniu i ja postawiłam sobie za cel, że w czasie, kiedy ich nie będzie, będę czyścić zamrażalnik i zwalniać tam miejsce i mam nadzieję, że będę czyścić z czegoś więcej niż tylko z lodów.
Mamy tam jakieś takie właśnie resztki obiadowe, takie właśnie też małe porcje, nie wiadomo co z tym zrobić, dlatego ja nic nie planowałam, tylko będę po prostu robić to. Na śniadanie dzisiaj zrobiłyśmy szybkie takie pancake'i z serka grani z jakąś resztką owoców. Na obiad będzie makaron z kalafiorem, który też miał być chyba w zeszłym tygodniu czy 2 tygodnie temu. Na jutro znalazłam przepis nawet za dużo powiedziane, taki po prostu pomysł na taką jakby sałatkę z serka grani z ogórkiem a la tzatziki, że tzatziki lubimy i ser grani lubimy, to powinno być dobre. Na jutro chcę właśnie zrobić tego łososia, tak myślę, żeby zrobić go w wersji teriyaki albo go po prostu zgrillujemy, do tego mamy jeszcze z zeszłego tygodnia brokuła, zrobimy jakiś ryż, takie powiedzmy w miarę powiedzmy zdrowe danie. Na śniadanie w środę będzie quesadilla, taka śniadaniowa ze szpinakiem i fetą. No i potem właśnie chcemy zrobić grilla i na grilla będą te serki, będzie ten kurczak. No i następnego dnia na śniadanie tylko na kanapki. No ale ponieważ, żeby nie trzeba było czyścić bez sensu grilla, to chcę też grilla zrobić następnego dnia i ponieważ kupiliśmy jakiś czas temu kamień do robienia pizzy na grillu, no to właśnie przyszła pora, żeby go przetestować. Także zrobimy sobie pizzę i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Chcę w tym tygodniu, wiecie, ja mam zawsze po prostu, planuję robić jakieś ciekawe smaki tej pizzy, ale potem jakoś mi to przechodzi i robię na szybko jakieś tam papryka, szynka, oliwki i to wszystko. No w tym tygodniu mam plany na zrobienie czegoś ciekawszego. Chciałabym zrobić takie wege, jakby mielone mięso, nazwijmy coś takiego. I chciałabym zrobić, słuchajcie, to będzie kontrowersyjne, ale z mojego dzieciństwa pierwsza pizzeria, która się otworzyła w mojej miejscowości, serwowała absolutnie przepyszną pizzę tutti frutti z nie tylko ananasem, ale słuchajcie, jeszcze z brzoskwinią z puszki. <laughs> Ja tą pizzę kochałam i muszę po prostu ją zrobić i muszę sobie przypomnieć ten smak. Nie wiem, jaki będę miała do niego stosunek teraz, chociaż wiecie, pizzę z ananasem lubię, także <laughs> zobaczymy. No w każdym razie to już jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia następnym razem.